Prezentuję kompresor WAN AW S1-P 135 po remoncie. Ciśnienie oleju ustawione na 1,8. Ciśnienie, przy którym wyłącza się sprężarka, 8 atmosfer, wyłączenie. Silnik z 11 został przełożony na silnik 7,5 kW. Sterowanie elektryczno-elektroniczne. Separator cyklonowy z elektrozaworem sterowany czasowo, ustawiony na 3 sekundy. Zaraz zrobimy rozruch i można sobie będzie obliczyć czas, w jakim sprężarka napompuje 8 atmosfer. Uruchamiamy go teraz.
Tak, wyłącznik ciśnieniowy wyłączył, presostat spuścił ciśnienie z układu tłoczenia. Presostat jest ustawiony zwłoczny na 1,5 atmosfery od momentu wyłączenia, czyli ponowne włączenie ma nastąpić przy 6,5 atmosferze. Zaraz to sprawdzimy. Tak, ponowne wyłączenie. Jeszcze raz to sprawdzimy, czy wszystko jest tak, jak było ustawione. Popatrzymy na spadek ciśnienia i zaraz uruchomimy jeszcze raz. Tak. <clears throat> Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Ten charakterystyczny syk to jest akurat w tej chwili ciśnienie, które schodzi z układu tłoczenia. Ale przy rozruchu ten elektrozawór jest bardzo ważny, który spuszcza ciśnienie z układu tłoczenia. I następny to jest ten elektrozawór, który spuszcza kondensat ze separatora przy każdym jednym rozruchu sprężarki. Także nie ma mowy o tym, żeby coś poszło w sieć, jeżeli jest podłączony do sieci. Lub gdy się maluje, to wiadomo, że nie dopuści do tego, żeby przedostał się woda, olej do przewodu, którym jest podłączony pistolet do malowania. Tak, w każdym bądź razie Tak to wygląda mniej więcej. Możemy jeszcze sprawdzić, czy elektrozawór działa poprawnie przy rozruchu. Jeżeli chodzi o separator, puścimy trochę ciśnienia ze sprężarki, żeby się jeszcze raz włączyła i sprawdzimy, czy przy uruchamianiu otwiera separator, czy nie. Sprężarka bardzo ładnie trzyma ciśnienie oleju. Wskazówka na manometrze nie schodzi gwałtownie, czyli nie ma żadnych luzów na panewkach, znaczy <laughs> niepotrzebnych luzów na panewkach korby korbowodowych. I po prostu to łatwo stwierdzić przez to, że jeżeli jest olej zagrzany na sprężarce, ciśnienie jeżeli gwałtownie spadnie na zegarze, to już jest pewna nieszczelność na panewkach. A jeżeli wskazówka pomału schodzi, to znaczy, że układ jest dość szczelny i nie wymaga remontu. Ten akurat tutaj były wymieniane panewki. Czop główny nie miał owalu. Wymienione pierścienie, wszystkie zawory. Także sprężarka jest w tej chwili, można powiedzieć, jak nowa i ma chodzić. Do sterowania jest założony stycznik 40 A i przekaźnik czasowy RTX. W każdym razie czas, jaki jest ustawiony na nim, to jest w tej chwili 3 sekundy. Nie potrzeba ustawiać dłuższego czasu spustu ciśnienia z układu tłoczenia, ponieważ ten silnik To jest silnik 1440 obrotów, 7,5 kW. Dość szybko uzyskuje pełne obroty. W przeciwieństwie do silnika wysokoobrotowego 2900, no to ten czas można ustawić na ciut dłuższy. Ale w zasadzie 3 sekundy, czy przy jednym, czy przy drugim silniku powinno w zupełności wystarczyć, aby odciążyć silnik przy rozruchu. Jeszcze raz uruchomimy i na tym będzie koniec testów. Będzie testowany, ale w pracy. Czas, jaki jest potrzebny, żeby sprężarka napompowała od 0 do 8 atmosfer, ze stoperem wyszedł minuta 30 sekund. Dokładnie minuta 28, no ale jak się zagrzeje, no to wiadomo, że może się wydłużyć o te 0,2, 0,3 sekundy, czyli praktycznie można przyjąć, że minuta 30 zbiornik jest napompowany do 8 atmosfer i wyłącza się. To tyle.